Moje drogie, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym wideo, w którym pokażę Wam 15 rzeczy na jesień, które pomogą Wam wyglądać bardziej klasycznie i bardziej kobieco. Wszystkie te rzeczy pochodzą z takich sklepów jak Mango, H&M, a także Rylko. Dlatego jeśli interesuje Cię, co fajnego możesz kupić w tym sezonie dla siebie, to oglądaj to wideo. Witam bardzo serdecznie Panie oglądające mój kanał regularnie, a jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, ja się nazywam Violeta Tymul i pomagam kobietom wyglądać bardziej klasycznie, kobieco, kochać siebie, swoje życie i być szczęśliwymi. I zacznijmy od tej pierwszej rzeczy, którą mam na sobie. Jest to ten biały żakiet w takim stylu Chanel. Naprawdę powinien być on w garderobie u każdej kobiety, ponieważ wygląda zawsze dobrze i zawsze możemy go pięknie stylizować, czy to ze spódnicą, czy to z sukienką, czy to ze spodniami. Naprawdę ze spodniami. Jeśli chcemy na co dzień wyglądać, wiecie, tak i zrelaksowanie, i wygodnie, to zakładamy albo dżinsy, albo spodnie i ten żakiet na górę. Naprawdę to są bardzo fajne stylizacje, bardzo też wygodne, komfortowe i dobrze się sprawdzą na każdą okazję. Jest taka zasada etykiety, która mówi, że wraz z początkiem jesieni nie powinnyśmy zakładać białego koloru. Jednakże uważam to za taką radę nieaktualną, która naprawdę się zmienia i ewoluuje. Naprawdę etykieta też sama sobie powinna być dostosowana do bardziej współczesnego naszego trybu życia. I mamy teraz pralkę, mamy też możliwość mieć więcej ubrania, tak niż kiedyś osoby miały, więc tak naprawdę ja bym tutaj nie rezygnowała z bieli, ponieważ to jest ten kolor, który pasuje dla każdej z nas. Trzeba tylko znaleźć swój pasujący odcień i ten kolor jak najbardziej odświeża naszą twarz. Zawsze będziemy wyglądać bardziej wypoczęte w jaśniejszych kolorach. A jeśli chcesz dowiedzieć się, jakie kolory będą pasowały idealnie do Ciebie, jakie kroje wybierać, aby pasowały one do Twojej sylwetki, a także jaki typ ubioru wybierać, jaki masz styl, jaki prowadzisz styl życia, żeby te wszystkie rzeczy, które kupujesz do swojej garderoby, także dobrze i łatwo ze sobą można było zestawiać w stylizację. Wszystko to, a nawet jeszcze więcej, dokładnie omawiam w swoim kursie Garderoba z klasą. Link znajdziesz w opisie tego wideo. Zapraszam serdecznie dołączyć, ponieważ to jest 6 tygodni wiedzy. Także będą 3 live'y, gdzie będę odpowiadała na Wasze pytania. Naprawdę to jest bardzo nieduża inwestycja, która pomoże zaoszczędzić Wam duże pieniądze, które tak naprawdę wydajemy na rzeczy, które później leżą w naszej szafie, zajmują miejsce, mamy wyrzuty sumienia, że kupiłyśmy je i tak naprawdę nie dają nam żadnej radości. Tego wszystkiego możesz się pozbyć, jeśli dołączysz do mego kursu, no i oczywiście go przejdziesz, tak? Bo bardzo ważne jest też robić pracę domową, a każda moja lekcja będzie miała w sobie pracę domową dla Ciebie, abyś po prostu się zmieniała na lepsze. Kolejna rzecz, która bardzo mi się także spodobała, to jest ten top z krótkim rękawem. Jest on idealnym rozwiązaniem na taki, wiecie, przejściowy okres, a nawet i troszkę później z żakietem można bardzo fajnie to zakładać i też to jest coś bardzo wygodnego, można założyć i na co dzień, a można także nawet i do pracy. Jest to mieszanka bawełny z akrylikiem. Myślę, że naprawdę pięknie się prezentuje i też taki bardziej pastelowy, jaśniejszy kolor, który pięknie będzie nam rozświetlał naszą twarz. Gdy wybieracie takie rzeczy, zawsze zwracajcie uwagę na to, jakie mamy tutaj guziki, jakie jest wykończenie, czy też, zobaczcie, tutaj nic się nie ciągnie, tak? Po prostu, żeby to dobrze utrzymywało swój kształt, jest to bardzo ważne. I pokażę Wam także drugi top, który też mi się bardzo spodobał. Ten kolor fantastycznie wygląda i jest też trendem tego sezonu. Nagrałam Wam też już krótkie wideo właśnie w tym topie, ponieważ bardzo mi się on podoba, wygląda mi on bardzo twarzowy i tutaj mi się podobają bardziej te guziki. One wyglądają lepiej i są po prostu tutaj taką dodatkową dekoracją i pięknym naprawdę elementem. Także co mi się podoba w tym topie jeszcze bardziej, to właśnie ten splot. Naprawdę on wygląda delikatnie. Zwracajcie też uwagę, aby po prostu w Waszych swetrach, które wybieracie, szczególnie później już na zimę, żeby ten splot nie był takim masywnym, ogromnym. Ten mniejszy jest bardziej delikatny, wygląda też lepiej, wygląda też drożej, a płacicie za to naprawdę no niedużo, tak? Bo to jest cena za H&M. Naprawdę też jest bardzo przyjemny w dotyku, więc ten bardzo mi się spodobał. Tyle, że uważajcie, że teraz one tutaj są takie dość krótkie, więc do tego powinnyśmy mieć spodnie z wysokim stanem. Do tego topu i do tego poprzedniego też. Jeśli podoba Ci się to wideo i rady, którymi się dzielę, bardzo proszę o pozostawienie po sobie lajka, a także komentarza, jakie rzeczy Ci się podobają i może jakich rzeczy poszukujesz w tym sezonie. Jest to dla mnie bardzo ważna informacja, na podstawie której będę mogła przygotować jeszcze lepsze wideo dla Ciebie. Dziękuję bardzo. I kolejna rzecz, którą chcę Wam pokazać, to jest właśnie taka bluzka. Jest ona też trendem tego sezonu, no ponieważ wzorek zwierzęcy Animal Print jest teraz jak najbardziej na topie. Myślę, że jesień jest zawsze najlepszym wyborem na wzorki zwierzęce, szczególnie na leopard, na panterkę. I ten wzorek oczywiście można wybierać do różnych rzeczy. Może oczywiście być bluzka, mogą być dodatki. Tak naprawdę panie, które są bardziej ostrożne, może dążą też do bardziej klasycznego jednak stylu, bardziej takiego stonowanego, to jednak wtedy fajnie jest dodać ten taki wzorek zwierzęcy tylko w detalach, tylko w niedużych dodatkach, może jakiś pasek, może obuwie, może nieduża torebka. No ale oczywiście, jeśli mamy taką ochotę, bo powiem Wam, że każdy wzorek zwierzęcy dodaje dla naszej stylizacji pazura. Naprawdę ona się robi taka bardziej odważna, bardziej troszkę takiej agresji do tego się dodaje, ale w taki, wiecie, pozytywny sposób ta agresja się przejawia. Po prostu chcemy być widoczne i chcemy pokazać też swoją energię, chęć do życia. Więc właśnie wszystko to się przejawia. A jak stylizować taką bluzkę? Ja bym oczywiście radziła w jak najbardziej neutralny sposób. Tutaj ja mam na sobie teraz białe dżinsy, ale oczywiście mogą być po prostu czarne spodnie, mogą być też dżinsy w normalnym, standardowym, jeansowym kolorze oczywiście.
W ten sposób po prostu nie będziemy dodawać jeszcze jakichś dodatkowych akcentów naszej stylizacji, bo tutaj jest jeden akcent, to właśnie ta bluzka i ten print. Między innymi, dziewczyny, też o tym, jak dobrze dobierać wzorki, nie tylko zwierzęce, ale każde inne na naszych sukienkach, na naszych spódnicach, na naszych bluzkach. Też o tym oczywiście o wiele więcej mówię w swoim kursie, ponieważ tak naprawdę każdy wzorek trzeba też dobrać do naszej sylwetki, do tego, czy jesteśmy wyższe, większe, czy jesteśmy niższe, mniejsze, bo oczywiście dla każdej z nas wtedy będzie pasował inny wzorek, no ale o tym dokładniej mówię w swoim kursie. Kolejna rzecz, która bardzo mi się spodobała z Mango, to jest właśnie taki prochowiec. Naprawdę jest to piękny kolor, dobra jakość, naprawdę przyjemny w dotyku i naprawdę bardzo dobry fason. Jest on delikatnie może bardziej oversize'owy niż taki klasyczny, ale dlaczego by i nie wybrać coś takiego, ponieważ jednak będziemy wtedy wyglądać bardziej stylowo, będziemy bardziej tak trendowo, ale nie za bardzo. Nie wygląda on aż taki ogromny, oversize'owy, który no, wygląda czasami troszkę tak, wiecie, komicznie <laughs> powiem, albo w taki bardziej przerysowany sposób. Nie, ten jest właśnie w taki dobry sposób oversize'owy, taki nie za duży, tak, bo ja naprawdę dużego oversize'u bardzo nie lubię. Jest tutaj także pasek i możemy zawsze podkreślić swoją talię za pomocą paska. Ja osobiście uważam, że u każdej kobiety powinien być taki standardowy trencz w takim właśnie klasycznym, standardowym kolorze. To jest nasza baza, która tak naprawdę no, fajna jest pod tym względem, że jeśli nie mamy aż tak bardzo dużo pieniędzy na takie różne rzeczy, to fajnie ją właśnie kupić troszkę tańszą w Mango. Kolejna rzecz to taka właśnie dzianinowa sukienka, która fajnie nam się sprawdzi i do pracy, i na jakieś wyjście, do restauracji, może na kawę z naszą koleżanką. Jak najbardziej fajnie to będzie wyglądać, jest ona naprawdę bardzo uniwersalna. Ta sukienka jest w kolorze czarnym. Ja nie zawsze jestem zwolenniczką koloru czarnego, ale tutaj mamy dość jaskrawe guziki, które rozjaśniają nam naszą twarz, naszą całą stylizację i ten czarny nie jest aż tak bardzo ponury. Więc pod tym względem bardzo mi się to podoba. Też na sezon przejściowy jest idealna, a także sprawdzi się ona później z żakietem, nawet z tym białym, jak najbardziej możemy to w ten sposób założyć. Ja bym właśnie do takiej krótkiej sukienki to radziła wybierać też krótszy jednak żakiet, aby po prostu zachować takie fajne proporcje, bo jak wybierzemy dłuższy, to tutaj może być taka lekka dysproporcja i też nasza sylwetka nie będzie wyglądała tak dobrze, ale oczywiście to też zależy od typu sylwetki, jaki posiadamy. Ta sukienka jest także dość luźna i też fajnie się sprawdzi dla pań, które mają brzuszek, ponieważ naprawdę jest tutaj miejsce i właśnie jak mamy brzuszek, to jednak lepiej jest wybierać takie luźniejsze rzeczy, nie podkreślać naszą talię. Kolejna fajna rzecz to właśnie taki kardigan, który nawołuje nam też do takiego stylu Chanel i do tych takich żakietów, ale jest taką luźniejszą wersją, ponieważ jest to taki sweterek. I fajnie on tutaj będzie się łączył z każdą rzeczą, czy to z czarnymi spodniami, czy z czarną spódnicą, ale ja Wam chcę tutaj pokazać także jedną bardzo fajną spódnicę i też to jest fajne połączenie, jak burgund może się łączyć pięknie z każdym innym tak naprawdę kolorem, ale szczególnie mi bardzo on się podoba z czernią albo z bielą.
I ta spódnica plisowana jest bardzo wygodna. Naprawdę myślę, że ten kolor i taką spódnicę to będziecie spokojnie mogły nosić sobie i jesienią, i zimą też. Naprawdę jest w niej bardzo wygodnie i nie myślę, że będzie w niej jakoś może nawet za zimno. Ja mam taką inną spódnicę u siebie. Ona jest też plisowana z poliestru w Massimo Dutti. Kupiłam ją dużo lat temu. Bardzo lubię zakładać ją zimą z kozakami. Jest w niej wygodnie dojechać do pracy, a w pracy bardzo często po prostu zmieniam to na szpilki i czuję się naprawdę kobieco, bardzo pięknie. Więc ta stylizacja też jest bardzo współczesna, uwspółcześniona poprzez te trendy, które tutaj dodajemy, trendowy kolor, ale jednak nawołuje on bardzo do klasycznego stylu, do takiego bardziej kobiecego. I właśnie do takich poszukiwań w swoim stylu zachęcam Was bardzo serdecznie, ponieważ one pomagają nam utrzymać swój styl współczesny. Możemy wybierać klasyczne rzeczy, ale jednak one powinny być dopasowane do zmieniającej się mody, do zmieniających się trendów, ale w taki, wiecie, dozowany sposób. Nie wybieramy wszystkich trendów, ale tylko wybieramy te najpiękniejsze dla nas. Kolor burgundowy jest bardzo fajnym kolorem, który teraz jest bardzo modny, ale on naprawdę zawsze był, zawsze wyglądał bardzo pięknie i po prostu czyni go dobrą inwestycją na przyszłość. Kolejna rzecz, która bardzo mi się spodobała, to jest właśnie ta dzianinowa sukienka. Jest ona w kolorze czerwonym, który zawsze jest dobrym wyborem dla pań, które chcą na siebie zwrócić uwagę, właśnie podkreślić jakoś swoją energię, chęć do życia, radość. Powiem Wam, że ta sukienka szczególnie mi się podoba, bo ten kolor jest identyczny, jak i odcień czerwonego, który jest znakiem rozpoznawczym domu mody Valentino. Ponadto ta sukienka nawet swoim designem przypomina te, które są projektowane przez dom mody Valentino, ponieważ ona jest krótka, taka mini, taka troszkę jest dziewczęca, przypomina właśnie jakieś takie szkolne lata, więc pod tym względem naprawdę jest tutaj dużo odnośników do tego domu mody i do ich tradycji. Myślę, że jeśli dodamy same sobie tutaj wstążkę, oczywiście Valentino robi tutaj po środku, ale dodamy gdzieś jeszcze wstążkę, to naprawdę wszyscy pomyślą, że to i jest sukienka od Valentino. Na co chcę jeszcze zwrócić Waszą uwagę z wyborem dzianinowej sukienki, to właśnie to, że wszystko jest dobrze widoczne, co mamy pod spodem. Ja na dany moment mam na sobie taki bardzo bazowy biustonosz, który pozostawia po prostu po sobie minimalną ilość takich śladów i widoczności, ale jeśli wybieramy jakiś koronkowy, to naprawdę będzie on dobrze tutaj widoczny i się będzie odbijał, więc ja Wam radzę po prostu wybierać tą taką naszą bazową bieliznę i mieć u siebie bazową bieliznę albo nawet body, albo nawet modelującą bieliznę, bo właśnie w takich sukienkach tutaj, jako że ona jest bardziej taka szeroka, no może to nie aż tak bardzo będzie podkreślało, ale bardzo często takie dzianinowe sukienki, które są bardziej dopasowane, podkreślają to, że mamy brzuszek. Nawet czasami nie mamy tego brzuszka, ale no po prostu tak wygląda sylwetka kobiety, że troszkę tego brzuszka jest. Nawet jeśli jesteśmy super wysportowane, to jednak ten brzuszek jest troszkę widoczny, szczególnie jeśli coś zjemy, A właśnie tego nie chcemy, więc dlatego radzę pod takie sukienki naprawdę dopasowane zakładać albo body, albo coś modelującego, aby po prostu naprawdę zawsze wyglądać bardzo dobrze i żeby też na zdjęciach osobiście, gdy stoimy, ale oczywiście na zdjęciach to można wciągnąć nasz ten brzuszek troszeczkę, a już gdy rozmawiamy z innymi osobami, no z takim wciągniętym brzuchem stać nie będziemy, długo nie będziemy mogli rozmawiać w ten sposób, dlatego właśnie takie są u nas sposoby na to, aby wyglądać dobrze. Kolejna rzecz, która naprawdę mnie zadziwiła swoją jakością i swoim kolorem, to są właśnie takie kozaki od Rylko. Naprawdę są one bardzo fajne, pięknie wyglądają i zobaczcie, jak fajnie też one się łączą na przykład z sukienką albo też ze spódnicą. Jeśli na przykład chcemy założyć taką spódnicę w rozmiarze midi, w długości midi, to wtedy takie właśnie kozaki jak najbardziej do niej się sprawdzą, bo po prostu no, nie będziemy mieć tej takiej przestrzeni pomiędzy końcem naszej spódnicy, tak, a początkiem naszego buta, bo jeśli wybieramy krótsze jakieś takie botki, to jednak ta przestrzeń nogi naszej będzie widoczna, to wszystko nam skraca nasz wzrost i nie wygląda aż tak bardzo modnie i współcześnie, więc lepiej wybierać właśnie takie obuwie, takie właśnie wysokie kozaki i te naprawdę mają bardzo fajny też kolor. Jeśli zwrócicie na to uwagę, jest to taki odcień beżu, który jest neutralny i nawet troszkę chłodniejszy, bo bardzo często z beżem jest tak, że on jest ciepły. I wtedy na przykład, jeśli mamy resztę garderoby w bardziej zimnych odcieniach, w zimnych kolorach, szczególnie torebki może, albo nawet nasze obuwie, spódnice też, jeśli też będziemy chcieli połączyć to z białymi odcieniami, z beżowymi odcieniami i je mamy w chłodniejszym kolorze, a wybieramy botki w ciepłym, to troszkę nie będzie dobrze wyglądać, szczególnie jeśli łączymy beż z beżem. A tutaj mi się on naprawdę bardzo podoba, bo taki to jest naprawdę neutralny, on się dopasuje dobrze i do ciepłych odcieni, i do chłodniejszych, więc pod tym względem bardzo mi się one podobają i myślę, że je sobie zatrzymam naprawdę dobre. One mi będą naprawdę do pokazywania też dla Was stylizacji, no i do zakładania do biura na jesień też zimą fajnie się sprawdzą. Kolejna rzecz to właśnie takie białe spodnie. Mi się one szczególnie podobają. Model to są dzwony. No teraz on jest naprawdę modny, pięknie wygląda i one są wykonane naprawdę ze sztywnej tkaniny, nie prześwitują, pięknie wyglądają, też z tyłu wszystko wygląda dobrze, nic nie prześwituje. Żadne majtki nie są aż tak tam bardzo widoczne, naprawdę dobrze to wygląda, fajnie leży. Ja na sobie mam tutaj 38 rozmiar, radziłabym jednak brać może o rozmiar mniejszy, aby po prostu one tutaj piękniej były bardziej dopasowane w okolicach naszych bioder. Naprawdę są dobrym wyborem. Wiecie dlaczego, dziewczyny? Bo nawet jeśli teraz myślicie, że o, to pada, No niefajna pogoda, może będzie, to gdzie ja je założę, to zimą, kiedy już może będzie śnieg, miejmy nadzieję, to one też się sprawdzą, więc to jest fajny wybór i na początek wiosny. Więc to jest naprawdę fajny wybór, który będzie Wam działał i dobrze grał w Waszej garderobie na kilka sezonów, nie tylko na jesień. A ja powiem Wam, że ja nawet nie oczekiwałam, że te spodnie będą tak dobre. Do nich jest też żakiet, ale ten żakiet jest zbyt oversize'owy, naprawdę taki przerysowany, taki komicznie wyglądający, więc ja nawet Wam go nie pokazuję. Od razu już go złożyłam do wysyłki z powrotem, a tutaj z Mango te spodnie jestem zdziwiona i bardzo pozytywnie zaskoczona, że taki fajny i model, i tkanina, że nie prześwituje, bo to jest taki najczęstszy problem tych białych spodni, bo teraz oszczędzają, nie robią podszewki, tutaj też nie ma podszewki, ale oczywiście za taką cenę to nie ma nawet co i wymagać, że jakąś tutaj podszewkę. I powiem Wam, że nawet w droższych firmach bardzo często no nie ma tej podszewki, żeby to było taniej, żeby to po prostu jakoś, wiecie, <laughs> wyprodukować w taki najbardziej dobry sposób dla siebie. Ale później, jak zakładamy takie spodnie, no niedobrze one wyglądają. Szczególnie to, co się dzieje z tyłu, to czasami jest zadziwiająco niedobre. I widzę bardzo często dużo kobiet na ulicy. Mi się wydaje, że kobiety nie sprawdzają, jak wyglądają z tyłu. A to jest bardzo ważne, ponieważ powiem Wam, że większość osób ogląda Was z tyłu. Nie tak często oglądamy, jak tutaj wszystko dobrze wygląda z przodu. Jak osoba, gdy mija, to mamy bardzo dobry moment, żeby po prostu spojrzeć i zobaczyć te wszystkie właśnie no, niedoskonałości. Więc częściej róbcie sobie zdjęcie, sprawdzajcie siebie z tyłu, tak przed lusterkiem, o zobaczcie, można dobrze siebie zobaczyć, obejrzeć i przy tym dobrą gimnastykę dla szyi zrobić, no bo tutaj zawsze trzeba, wiecie, utrzymywać młodość też poprzez różne ćwiczenia. Więc zachęcam, naprawdę dziewczyny. A teraz chcę pokazać Wam rzeczy, które odpowiedzą na Wasze pytanie, jak wyglądać elegancko w domu. Bardzo mi się spodobał właśnie ten zestaw i zobaczcie, jak pięknie wyglądają te spodnie. Naprawdę one są pięknie dopasowane. Jest to wysoki stan i też tutaj piękny właśnie taki pasek. Pięknie wyglądają nasze biodra i one są szerokie, są wygodne, są dzianinowe. I do tego jest na przykład właśnie taki top, który też jest bardzo wygodny. Powiem Wam, że tutaj mi się szczególnie podoba, że to jest połączenie czerni z bielą. Zawsze to wygląda naprawdę bardzo elegancko. Są to właśnie takie połączenia kolorystyczne, które preferowały bardzo znane domy mody jak Chanel albo Dior. Z tego co się orientuję, też te spodnie są w takim mlecznym kolorze i top, pokażę Wam od razu, też jest w mlecznym kolorze, naprawdę pięknie on się prezentuje, tyle że jako że on jest w jaśniejszym kolorze, to po prostu bardziej się odbije, widoczne jest wszystko, co mamy pod spodem, więc jeśli zakładamy jakąś, może coś na szelkach, jakąś koszulkę, to po prostu ona będzie bardziej widoczna, więc myślę, że żeby naprawdę czuć się i elegancko, i wygodnie, jak chcemy coś założyć pod spód takiego, to czarny jest lepszym kolorem. I także pod tym względem, że nie tak bardzo każda plama będzie widoczna, podczas gdy ja, jeśli mam coś jasnego w domu, to zauważyłam, że no bardzo często po prostu nawet pierwszego dnia już to poplamię i muszę rzucać to do prania, no i coś muszę zmienić na coś takiego, wiecie, w ciemniejszym kolorze. Więc dla mnie te takie beżowe może jakieś kolory, Po prostu granatowe, czarne są lepsze niż takie mleczne, bo one naprawdę no, są zbyt jasne, ale ten top może być też bardzo dobrym wyborem po prostu na jakieś wyjście do pracy, czy to na jakieś zakupy. On naprawdę z jeansami świetnie się sprawdzi. Jest tutaj ten pasek czarny z czarnymi spodniami, z białymi spodniami, ze wszystkim tak naprawdę. Tutaj są takie fajne kolory, które łączą się z każdym innym i po prostu jeśli lubimy takie dzianinowe właśnie sweterki, no to jak najbardziej on tutaj pięknie nam będzie wyglądał. Tym bardziej, że mi się bardzo naprawdę podoba to, że one są w takim stylu polo. To od razu dodaje bardzo dużo klasy i elegancji, takiego old money stylu, więc pod tym względem ja naprawdę zachęcam coś takiego kupić, mieć, jeśli nie ten model, to jakiś inny. I ostatnia rzecz, którą chcę pokazać jeszcze w tym wideo, to, że można zamiast tego z długim rękawem wybrać coś takiego, co jest takie bardziej dziewczęce, bardziej uroczyste, bardziej takie może no nie uroczyste, bo to czarny kolor, <laughs> uroczysty, nie można tego uznać, ale po prostu jest taki jakiś bardziej wesoły pod moim takim względem. Tyle, że zwracajcie uwagę, że tutaj on jest też taki krótszy niż ten, ten jest jednak dłuższy, ale do tych spodni pięknie to się będzie łączyło, ponieważ tutaj naprawdę mamy wysoki stan, więc to będzie nam fajnie. Jeśli komuś jest często gorąco, albo może na taki przejściowy okres ktoś chce i lubi coś z krótkim rękawem, to takie połączenie też pięknie, zobaczcie, tutaj się sprawdzi i też ten kołnierzyk no naprawdę nam rozjaśni naszą twarz jeszcze w taki naprawdę lepszy sposób. No i powiem Wam, że takie właśnie odwołanie do szkoły, taki właśnie preppy style zawsze nas odmładza, no bo w tym wyglądamy od razu jakoś tak bardziej uroczo, no po szkolnemu. <laughs> Szkoła nam się przypomina. Nie wiem, czy komuś dobrze, czy komuś źle. Myślę, że większości z nas chyba nie bardzo. Dajcie mi znać w komentarzu, jeśli ktoś dooglądał do tego momentu. Ciekawa będę, jak Wam się wspomina szkoła. Powiem Wam, że ja miałam dobre dużo lat w szkole. Wspominam szkołę dobrze, bo dużo dobrego było, ale powiem Wam, że do szkoły za nic w świecie bym nie wróciła. Naprawdę. Nam się wydaje, że o, chcę być młodym, chcę być naprawdę taką mieć piękną cerę, jak może w szkole, ale do tych lat w szkole i do szkoły naprawdę to nie było dużo, wiecie, swobody. Ja lubię swobodę, studia mi się o wiele bardziej podobały pod tym względem, że można robić co chcesz. A jak Wy, dziewczyny, to wspominacie, będę bardzo ciekawa się dowiedzieć, więc obowiązkowo zostawiajcie swoje wrażenia w komentarzach. No i właśnie to była ostatnia rzecz. Myślę, że zrobiłam dla Was bardzo fajny przegląd tego, co obecnie jest dostępne w sklepach i też pokazywałam Wam takie rzeczy, które będą trwały przez lata. Ponieważ to nie są jakieś takie trendowe rzeczy, które są fajne teraz, dobrze się patrzą teraz, a już w następnym sezonie, za rok, no po prostu będziemy mogli je zostawić gdzieś tak, wiecie, <laughs> na końcu naszej szafy, zapomnieć, że one u nas były.
i nigdy z nich nie korzystać. Nie, te rzeczy naprawdę wszystkie się fajnie sprawdzą i można z nimi będzie stworzyć wiele ciekawych stylizacji. A jeśli masz problemy ze stworzeniem bazowej garderoby, to w moim kursie jest osobny moduł poświęcony temu, jak stworzyć bazową garderobę na jesień, zimę, też na wiosnę, lato. To będą 4 lekcje, także będą uwzględniały one dodatki, które potrzebujemy. Więc jeśli taka tematyka Cię interesuje, to link do zapisu znajdziesz poniżej. A ja dziękuję Ci bardzo, że dzisiaj byłaś razem ze mną. Zapraszam także do oglądania moich innych wideo, które pomogą Ci być kobietą z klasą, cieszyć się życiem i zmieniać się na lepsze. Dziękuję Ci bardzo. Do zobaczenia. Pa, pa.